Stilicho. Dyrektywa 447. Zanim pochopnie zamkniesz ten filmik, lepiej go wysłuchaj. No chyba że brakuje ci oleju w głowie, to sobie idź. Aha, jednak zostajesz, no to dobrze. No więc tak, zastanawiałem się nad tym, co by tu kolejnego opublikować na YouTube. Ale obserwując tą wykładniczo przyrastającą ilość treści, filmów, debat, relacji z debat, przeróbek, odgrzewanych kotletów, stwierdziłem, że trzeba zaproponować coś nowego. Wpuścić trochę świeżego powietrza. Coś, co będzie w stanie człowieka uwolnić, albo przynajmniej pozwolić mu wydostać się z tego YouTube'owego, Facebookowego, Twitterowego, Instagramowego porno Matrixa. A więc tak, jeśli odpowiada ci życie konsumenta treści rzucanych ci pod twarz, losowo, tudzież za pomocą jakiegoś algorytmu, który przewiduje twoje zachowania i myśli, łykaj tą niebieską, a wrócisz skąd przyszedłeś. Ale jeśli wyczuwasz pewne niedociągnięcia, braki w tym Matrixie, to proponuję ci zamiast niebieskiej tą czerwoną tabletkę. Teraz dam ci około 30 sekund na połknięcie i popicie jej wodą. No więc tak, twoim zadaniem numer 1 to wejść na stronę, przeliteruję, gab.com i założyć na niej swoje konto. Jeśli umiesz język angielski, to dobrze, jeśli nie, to nauczysz się, ale im więcej będzie na niej Polaków, tym więcej języka polskiego. Kiedy zalogujesz się na tej stronie i będziesz jej używał, to na pewno zyskasz więcej wolności w porównaniu z innymi konsumentami treści promowanych przez ludzką powierzchowność, ale i sam syndykat Matrixa, który tłumi i zabija wolność słowa. Zadanie numer 2. Masz zostać moim zwolennikiem na stronie gab.com. Wyszukaj mojego użytkownika, powinieneś poznać go po ikonie i tle profilu, który jest identyczny do tego z YouTube. Póki co ta strona to jest jeden z nielicznych wolnych odpowiedników Facebooka, YouTube'a i Twittera. Zadanie numer 3. Zachęć innych do dołączenia do tej strony i przyłączenia się do mnie.
Zadanie numer 4. Cierpliwie oczekuj kolejnych wskazówek ode mnie, bo to nie jest koniec naszej przygody. Bo to jest dopiero początek naszej walki o wolność, o ile po drodze nie wymiękniesz.